IT in English. To jest 14. edycja tego konkursu. W tym roku zgłosiło się 9 szkół do konkursu. Jest to finał wojewódzki. Politechnika jest bardzo zainteresowana takimi konkursami, ponieważ bardzo duża grupa młodzieży, która trafia potem na naszą uczelnię, to są absolwenci Zespołu Szkół Elektrycznych. To już nie tylko elektrycy, elektronicy, ale to również informatycy. I z przyjemnością patronujemy takim przedsięwzięciom.
Jeśli chodzi o sam zakres konkursu, obejmuje on zakres branży informatycznej w bardzo szerokim kontekście. Sprawdza wiedzę informatyków, programistów, grafików komputerowych, więc każdy znajdzie tu coś dla siebie. Są pytania trochę bardziej oparte o definicję, ale także pytania otwarte, które sprawdzają wiedzę współczesną, ogólną.
Nazywam się Jakub Kosiński, jestem z Zespołu Szkół Elektrycznych w Białymstoku i zdobyłem pierwsze miejsce w konkursie IT in English. Dużo się uczyłem na ten konkurs. Pytania były dosyć trudne, ale udało mi się jakoś z tego wybrnąć. Jeszcze nie jestem zdecydowany na studia, ale jakbym miał wybierać, to by była to Politechnika Białostocka.